Hej, cześć, siemano, witajcie. Kamil Nikodem z tej strony i dzisiaj kolejny dzionek, kolejny dzionek śnieżny. E, I dzisiaj co? Znowu jestem w Łaszczowie, idę zaraz sobie pojeździć i pojadę tym razem może nie blisko skwerku, a gdzieś dalej. Właśnie tam pod szkołę, gdzie byłem w sumie w pierwszym vlogu, jak jeździłem tutaj z Łaszczowa. To pojadę sobie tam pod szkołę zobaczyć, póki jest jeszcze jasno i nie pada deszcz, tylko śnieg, bo śnieg to spoko. Mam dzisiaj mój ulubiony strój, czyli golfik, uwielbiam golfy. Zaraz się ubieram w kurtkę i wychodzę, idę po rower, bo jadę rowerkiem. No i co? Lecimy! No to lecimy! O, patrzcie, dzisiaj śnieżek też jest. I zaraz biorę rowerek i lecimy pojeździć, bo dzisiaj chodzić nie będę. Nie chce mi się chodzić, a właśnie idę pojeździć. Ale zimno, oh no. Wyszedłem teraz i tak poczułem taką bryzę zimna. Brrr. O, o, niedobrze. <laughs> No i tak, słuchajcie, wygląda zima. Ah, kozak, piękne drogi, ośnieżone, całe, ale sztos. Lecimy. Ej, tutaj na luzie z tej górki można by zjeżdżać na sankach, serio. Sztos, to jest tak ślisko, masakra.
Cała ta droga to jest jeden wielki lód. Serio mówię wam, <laughs> masakra. Jaki sztos. I się po prostu człowiek ślizga. Nie wiem, jak tutaj samochody podjeżdżają. Wczorajszy placyk zrobienia bączków Audi za dwa tysiące. <laughs> W ogóle tutaj też niektórzy widzę na trawę wjechali, bo zobaczcie, tutaj jest trawa. A tam ślady są aż tam daleko, więc ludzie widać albo nie obczaili w nocy, że asfalt się tutaj kończy i wyjeżdżali tam, albo tak specjalnie było. W sumie to nie wiem. Patrzcie, jaki tutaj ostry lód. Lodowisko mocne. Podjedźmy tu jeszcze pod Biedronkę. E, słuchajcie, mocno tutaj. Dobre ślady, a wszędzie tutaj jest lód na tych parkingach, serio. Bo jeszcze ludzie tutaj wyślizgali oponami. Także no tutaj wszędzie jest lód. Ja jak jadę rowerkiem i mocniej przyspieszę, to rower tylko żrrr. <laughs> Także grubo jest. Fajnie, fajnie. Wiecie, jaram się tak, no bo we Wrocławiu no, od naprawdę bardzo długiego czasu nie było śniegu, bo śnieg był dziewięć lat temu, taki, który się długo trzymał. Bo zazwyczaj jak właśnie we Wrocku pada śnieg, no to jest on tam przez pół godzinki i po wszystkim. I to też jest taki śnieg, że to większa chlapa jest niż śnieg. Ale patrzcie na to tutaj. Ja, przecież tutaj jest totalny lód. Aż się bałem tutaj trochę wjechać tak na jedną rękę, bo trzymam rower jedną ręką. O, o, teraz jak tutaj ruszyć? Wciskam gaz, mam siódmy bieg i wciskam lekko gaz i mi pali gumę. Oh no. Był pogrzeb, słuchajcie, dlatego tutaj jest tyle samochodów. No cóż, smutna wiadomość. Lecz my jedziemy dalej. Jadę teraz pod szkołę, słuchajcie. Można by zurbeksować, ale obiekt monitorowany i grozi zawaleniem, więc nie wbijamy. <laughs> A byłby content. Jestem właśnie w parku. Myślałem, że coś tu się dzieje, ale jednak nic. Tam są ruiny, jak widzicie za mną. Kiedyś to w ogóle tutaj też była scena. I zawsze były takie imprezy jakieś czy coś, co właśnie były tutaj. Ale teraz z tego co słyszałem, to jest on prywatny.
I w ogóle coś mi chyba zamarzł łańcuch, bo strasznie zaczął przeskakiwać, więc możliwe, że ze śniegu zamarzł. I kiedyś to, jak pamiętam, jak byłem mały, to były zawsze te imprezki, ale teraz to już scena jest rozebrana, bo kiedyś tutaj, w tym miejscu, była taka, był taki murek i była taka scena. Bateria w kamerze mi zdechła, więc musiałem się na chwilę <laughs> zatrzymać. I dokończę, to wam powiem, że tutaj zawsze były sceny i zawsze było jakieś święto kalafiora w dzień, a później była wielka impreza. Także wiecie, disco polo, sztos imprezka. To pamiętam, jak byłem mały, no to sobie tutaj właśnie zawsze jak przyjeżdżałem na jakieś wakacje albo na jakieś długie weekendy, to zawsze właśnie... Tam jest śnieg, nie będę tam siedział. To zawsze właśnie tutaj była jakaś imprezka i w ogóle wszystko było porozstawiane. Znaczy oczywiście tylko w ten dzień, w którym to było, ale tak zawsze stała tutaj scena. Natomiast teraz sceny, jak widzicie, tutaj nie ma. Dobra, chodźmy porobić coś ciekawszego, bo tutaj nudy w tym parku. Cóż to za śmieszny żółty dom. <laughs> Się wyróżnia na tej ulicy. O, skończyła się jazda. <laughs> Dojechałem do takiej głównej drogi, którą się wyjeżdża z Łaszczowa w stronę na przykład Wrocławia. No i co? Tutaj już nie ma nic ciekawego. Droga jak droga i nawet bez śniegu. O, shit. Dobra, let's go. Selfie mirror. <laughs> Eluwina, lecimy dalej. Jestem aktualnie na Orliku. Powiem wam, że tutaj tyle dzikusów, psów tak szczekają. Masakra. Jak się jeździ wokół, to jest po prostu pies na psie. Tak szczeka. Tam jest w ogóle bojo do nogi. I to nie jest stadion, to jest po prostu Orlik. Jezu, wchodzę tam w butach po jakiejś trawie. Zaraz będę miał po prostu śnieg w butach. Można by tutaj coś narysować na tym boisku. Tylko trochę mi się nie chce, ale w sumie coś można narysować. Tylko trochę mi się nie chce w tych butach tego robić, <laughs> słuchajcie. I też długo by to zajęło, a nie wiem, czy nie spadnie śniegu. Jak spadnie śnieg, to bez sensu coś tutaj rysować. Więc chyba jednak idę. Jestem w ogóle właśnie pod szkołą tutaj w Łaszczowie. Niezły budynek, słuchajcie. Gruby. Bo wcześniej taki stary to był chyba tamten, który tam widać, jest taki stary. Ale teraz No, to jest mocna szkółeczka. O, i moja ulubiona zabawka na placu zabaw. To zawsze było najlepsze. <laughs> Ta beczka, na której się biegało. W ogóle teraz na siłowni, ostatnio zauważyłem, jest takie samo urządzenie. Jest taka bieżnia, którą zasilacie swoim biegiem. Ona nie jest elektryczna, tak jak normalna, tylko po prostu jak się szybko rozbiegniecie, tak ona biegnie. I ona nie jest płaska, tylko jest taka trochę zakrzywiona i właśnie jak wbiegacie coraz wyżej, no to coraz szybciej ona się, że tak powiem, napędza. I to jest coś podobnego do tego. <laughs> Moja ulubiona rzecz. Ale kolorowo. Dobra, jadę stąd. W ogóle jadę chyba do domu, słuchajcie, bo mi przerzutki zamarzły i muszę cały czas na jednej jeździć, co jest trochę męczące. Jechać na piątce pod górę. Zaraz będę w ogóle z takiej mocnej góry zjeżdżał. Tylko się trochę cykam na tym lodzie, bo tam już jest trochę rozjeżdżone. No ale jakiś tam jeszcze gdzieniegdzie lodzik jest, więc trochę się cykam jechać na pełnej prędkości. A no jeździło się, jeździło się. No ale teraz po lodzie to nie wiem. Jeszcze na takich cienkich oponkach. Kurczę no. czterdzieści. Kiedyś na rowerze jechałem tutaj pięćdziesiąt dwa. Ups. Straszne błoto jest, słuchajcie. Dobra, zjechałem i nie było najgorzej. Ale nie mogę pedałować, wam powiem, <laughs> bo mam za niską przerzutkę i dopiero musiałem zwolnić dużo, żeby w ogóle zacząć jakkolwiek pedałować, bo serio nie mogę zmienić przerzutki, co to ma być w ogóle? Mogę tylko tak o. A nic się nie zmienia, <laughs> więc zamarzła. Muszę w ogóle odśnieżyć samochód, bo może za niedługo będziemy jechać, znaczy niekoniecznie <laughs> dzisiaj, tylko po prostu no jak będzie tyle śniegu i będziemy chcieli wyjechać, no to trzeba będzie go jeszcze, wiecie, odśnieżyć. To już za dużo roboty, więc zaraz biorę się i odśnieżam samochód. Gotowe! <laughs> Idziemy właśnie z mamą do Biedronki po jakieś mini zakupki. <laughs> Mocne.
Pakupki zrobione, słuchajcie, i wracamy teraz. Jak widzicie na Łaszczowie totalna ciemnia. W ogóle żadnej lampy nie ma włączonej. Grubo. A lód? O, strasznie ślisko jest, wam powiem, serio. Vlogmasy codziennie o ósmej rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.